Chciałam wam powiedzieć, że jeszcze szukam takich ludzi, co bardzo kochają swoje zwierzęta. Bardzo są na diecie wegetariańskiej, żeby nie zabijać zwierząt. I wegańskiej, i keto. I bardzo szukam takich ludzi, co lubią bardzo koty, tak jak ja. I horrory. Nocne miejsca też nie mogę jeździć. Ale na najpiękniejsze mogę jeździć miejsca. No, niestety nie mogę chodzić na imprezy. Kluby różne, taneczne. Nie mogę jeździć na koncerty też nie mogę. I nie mogę jeszcze jeździć na dyskoteki, bo niestety choruję na padaczkę, no, nie fajna sprawa. Ale za to jestem podróżniczka. Byłam parę razy w zoo, byłam parę razy w Luna Parku, byłam parę razy na Ukrainie. Chcę pojechać do Japonii i zamieszkać tam na stałe. A nie, to już mówiłam. <clears throat> Chcę bardzo... Czego ja chcę? Lubię mangę. Bajkę taką anime rysowaną w Japonii. Podobno to jest japońska bajka. Niestety w Japonii jedzą koty i psy. W Korei tak samo i w Chinach. W Egipcie chrzczą koty. W Indiach to Ale w Japonii, w Korei i Chinach wierzą w duchy. Niestety tam nie można okultyzmów robić. Nie można tam też zrobić rytuałów. No, jeszcze bym chciała być modelką. Nie wiem jak wy, ale jak myślicie, nadaje się na modelkę? Chciałabym i to, co ja marzę teraz, to jest taka praca niezbędna dla mnie. Chciałabym być policjantką albo detektywką. Chciałabym być aktorką albo piosenkarką. Chciałabym no, na plastyczkę to nie wyglądam, co? Nie umiem za bardzo rysować, ale chciałabym się nauczyć rysować. Wszystko, co ja lubię. Na przykład kostucha, coś takiego, anioły, grobowce, takie rzeczy to bym chciała narysować. Natomiast chciałabym jeszcze obdarzyć cały świat miłością. Dla Łukasza jestem bogini miłości. No, wilczyca, anielica i jeszcze coś tam. Zapomniałam już.
No, bardzo kocham koty, jestem taka kocia mama. Nie pozwolę mojej Luśce zrobić krzywdy i każdy, kto kocha koty, też nie pozwoli swojemu małemu zwierzątku zrobić krzywdy. No.
Jedziemy.
A, i muszę już zakończyć. Pa, wypowiedziałam się co i jak. I bardzo szukam dużo ludzi, którzy lubią horrory, jedzą po wegańsku i to znaczy kupują sobie żywność wegańską <laughs> i odżywiają się po wegańsku, po wegetariańsku i keto. No i oglądają dużo horrorów, jak im się coś strasznego przytrafi na mieście. I sobie wyobrażają dużo różnych złych rzeczy. Mają takie czarne myśli jak ja. I mroczne scenerie jak ja. No, dlatego lubię oglądać horrory.